Zajął drugie miejsce, przegrywając do Admina o szyję. Ciekawa jest Antilope, ona przegrała do Gamessy 3 długości ostatnio. No i zobaczymy, jak to wszystko się nam rozstrzygnie. Mamy już sygnał do startu. I ruszyły. Fort William źle ruszył. Oj, fatalnie ruszył faworyt Herkules i galopuje w odstępie na ostatniej pozycji. A tam zacięta walka o prowadzenie i Ostoja wysuwa się na front. Ostoja za nią Fort William. Ostoja, Fort William. Na drugiej pozycji teraz przez moment była Gamessa. Prowadzi Ostoja, na drugim miejscu Gamessa razem z Fortem Williamem. Na czwartym miejscu RM Explorer. I na ostatniej pozycji cały czas Herkules, który no, ma sporo straty do grupy całej. Ostoja wprowadzi w zakręt, przy wewnętrznej bandzie galopuje Fort William. Teraz mocno przesuwa się do przodu RM Explorer. Ostoja, RM Explorer, kolejną parę tworzą Gamessa i Fort William. Później galopuje Wojnicz, Antilope, także Excalibur. Z tyłu Wieża Snów, Bigamia oraz Szamir. No i stawkę zamyka galopujący w odstępie Herkules. Wyjście na prostą. Przy wewnętrznej bandzie Fort William od pola Ostoja. Ostoja i Fort William są na czele. Do walki rusza Wojnicz, rusza także Gamessa, ale Fort William jest na prowadzeniu. Fort William utrzymuje prowadzenie, Excalibur finiszuje, finiszuje także Wieża Snów, ale na czele jest wciąż Fort William. Fort William, Wieża Snów i bardzo lekko galopuje Antilope. I Antilope wysuwa się na prowadzenie. Antilope, Fort William, Antilope, Antilope, Fort William, Wieża Snów i w celowniku na miejscu pierwszym Antilope, na miejscu drugim Fort William, na trzeciej pozycji Wieża Snów i na czwartym miejscu Wojnicz.